Cześć kochani, witam Was serdecznie w kolejnym odcinku na moim kanale. Dzisiaj zapraszam na nieco spóźnioną premierę zdrapki Lotek. Mówię nieco, ponieważ dzisiaj mamy piątek, premiera w Lotto była w czwartek, więc to jest tylko jeden dzień, dokładnie wczoraj, a właściwie jest to wznowienie zdrapki, bo ta zdrapka już w Lotto była, chyba kolejne. Kosztuje złotóweczkę, więc to są najtańsze zdrapki. Duży słoń, powiększona zdrapka. Te większe są chyba trochę lepsze, są bardziej czytelne. Wygrywamy tu 40 tysięcy. To jest najwyższa wygrana, a później jest 1000, czyli duża różnica. No i mniejsze kwoty aż do złotówki. Ja kupiłam tych zdrapek 15. Wydaje mi się, że te zdrapki, ten lotek nie za bardzo był dla mnie szczęśliwy w porównaniu do tych zdrapek za złotówkę, ale zobaczymy, jak będzie teraz. Może będzie inaczej. Oby tak było. Szukam po prostu słonia. Jak będą dwa słonie, to mnożę wygraną i jest pierwszy słoń. Tu jest ryba, tu jest ślimak i motyl. Później sobie zdrapię wygrane. Owca, pingwin, wiewiórka i królik. Tu jest motyl, puchacz, ryba i ślimak. Owca, puchacz, wiewiór i pingwin. Nie wiem, czemu to jest nie wiewiórka, ale no dobra. Po prostu to jest pan wiewiór. Ślimak, wiewiór, motyl i puchacz.
No co, pierwszy słoń był, a reszta co? Ślimak, królik, ryba i pingwin. Teraz proszę słonia. Albo dwa. Pingwin, wiewiór, koza i krab. Słoniu, słoniu, pokaż się. Motyl, koza, puchacz, ślimak. No nie chce się pokazać słoń. Co za słoń. Owca, królik, ślimak, ryba. No zobaczcie, ile pustych, no. A ostatnio miałam apel do Lotto. Nie posłuchało mnie Lotto. Ślimak, wiewiór, krab i koza. Puchacz, krab, koza, pingwin. Ja nie mogę. Już nie liczę tych zdrapek, ale już się zbliżam do końca. I niestety mnóstwo pustych. Ślimak, ryba, wiewiór, owca. Nie, no wiecie co, zostały mi 3 zdrapki. Szok, po prostu szok. Ryba, królik, ślimak, motyl. Ślimak, no jest w końcu objawienie. Owca. Ślimak, koza, motyl i owca.
Kochani, dwie zdrapki na 15 trafione to jest bardzo kiepski wynik, chyba że będzie tam 40 tysięcy. To nie będę narzekać. <laughs> Dobrze, policzę je. Powinno zostać 13. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13. Zgadza się. Nie jest to dobra reklama dla Lotto, niestety. 13 pustych. Dwie dzisiaj wygrywają. A tutaj mamy wygraną. Wow. 1 złoty. I 1 złoty. Wygrywam 2 złote, kochani. Tak jak mówiłam, te zdrapki ze słoniami nie były dla mnie szczęśliwe i zapowiada się, że nadal nie są, ale ilość pustaków no jest ogromna. Na 15 zdrapek 13 pustych. Tutaj tylko zwroty, więc jest to bardzo słaby wynik. Lotto drogie. Proszę, aby było, jeżeli już nie większe wygrane, to chociaż częściej. Żeby chociaż było 5 takich złotówek, a nie dwie. Na tym kończę. Życzę Wam, kochani, dużo większych i dużo więcej wygranych. <laughs> Pozdrawiam Wam serdecznie, napiszcie komentarz, zostawcie łapkę i zasubskrybujcie ten kanał. Do następnego razu, trzymajcie się. Pa!